Ten film powstał dzięki wsparciu moich patronów. Dziękuję wam raz jeszcze i życzę miłego oglądania. Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Noks. Słuchajcie, wczoraj odbyło się Behind the Sims. Tak, na oficjalnym kanale The Sims na YouTube wczoraj o godzinie osiemnastej poczynili live'a, gdzie pokazali kilka nowości, w tym obiekty z nadchodzącego wydarzenia, które odbędzie się już dwudziestego piątego stycznia. Nazywa się ono Powrót do przeszłości, a ja dzisiaj, dzięki uprzejmości Edible People, tu macie jego kanał, mogę sobie zobaczyć te obiekty dzisiaj z wami, teraz. I to dokładnie zrobimy. Ja wiem, że jutro mamy live'a z kitów i w ogóle i dzisiejszy film jest takim absolutnym spontanem, ale tak dawno nie jarałam się tak bardzo tymi rzeczami, dlatego że cała koncepcja tego wydarzenia, Powrót do przyszłości, do, prze, do przeszłości, do przyszłości, tak, <laughs> opiera się na tym, że wracamy sobie do The Sims jeden, czyli
Do czasów moich, kiedy byłam jeszcze młoda.
a dokładniej do The Sims Balangi, bo z The Sims Balangi większość obiektów pochodzi. I przede wszystkim dochodzą nam tutaj nowe obiekty takie jak okulary i oh boy. O nie, te okulary <laughs> to jest trochę katastrofa. Już jakby pomijam fakt, że one nie są przeźroczyste i nie mają tego tu zakładek za uszy. No to są takie, mm, nie do końca mi się podobają. Dodatkowo jeszcze z obiektów, tylko to muszę zamknąć. Z obiektów mamy jeszcze muszkę i ja tu chciałam powiedzieć, że to jest w ogóle straszne oszukaństwo, dlatego że jak sobie zobaczycie na tą grafikę poglądową, to Sim na tej grafice ma tą muszkę razem z tym strojem, a tutaj tej muszki nie można dać, bo ona znika. Tak wygląda ów muszka i ów muszka świeci. No nawet spoko, też mi się to nawet podoba, w sensie jakby wygląda okej, ale nie wiem, do czego to wykorzystam. Kolejną rzeczą, która dochodzi, to strój Emita Evelar, Emita Evelar, Evelar, Time Travelera z The Sims trzy, może tak będzie prościej, tego ziomka. I y, słuchajcie, bo właśnie w tym wydarzeniu, z tego co się orientuję, będziemy pomagać jemu, dlatego ten strój się tutaj znalazł. Mamy dodatkowo też buty i ogólnie rzecz biorąc y, mam lekki problem, bo na dłuższą metę nie widzę tego stroju nigdzie, w sensie nie widzę jego zastosowania, ale może coś się zmieni w tym temacie, dlatego że mam takie jakieś moje podejrzenia, że możliwe, że jeżeli wracają do przeszłości i początek roku zaczynamy tak z grubej rury, sentymenty i tak dalej, to być może nadchodzące dodatki też będą miały jakiś związek z tym. Dodatki, czyli nie stricte, że dodatki, ale chodzi o akcesoria, o kity, tego typu rzeczy. Tymczasem mamy jeszcze sukienkę Diny Caliente.
Przynajmniej tak była reklamowana. No i to jest taka bardzo ładna, prosta sukienka. Wygląda ok. I z kas to prawie tyle, jeżeli chodzi o ciuchy, ponieważ ostatnią rzeczą, którą mamy w kas, to nowa aspiracja, słuchajcie. I aspiracja nazywa się Lepkie Rączki. I ta aspiracja polega na tym, że ta simka chce zostać mistrzynią w zakresie redystrybucji dóbr i towarów do własnej kieszeni. <laughs> Czyli mamy w końcu coś związanego stricte ze złodziejstwem. Ale dobra, rozwiniemy sobie tą aspirację, jak wejdziemy do trybu rodziny. Okej, jesteśmy już, słuchajcie, w panelu aspiracji, w trybie życia na naszej parceli przygotowanej, żeby tutaj wam wszystko pokazać. I z tego, co widzę, aspiracja lepkie rączki ma tylko jeden etap, który polega na zwędzeniu obiektów wartych dwieście pięćdziesiąt tysięcy simolonów. To jest okej, ale biorąc pod uwagę, że cecha kleptomana ma cooldown chyba dwugodzinny, dwu albo trzygodzinny na kradzenie, no to jest to dość czasochłonne. Jest na to mod na pewno, to wam w ogóle tu sprzedam ciekawostkę. Z tego co pamiętam, na mod The Sims, który ten cooldown ściąga. W sensie cooldown, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to ten czas oczekiwania, ten nastrójnik, który blokuje nas przed ponownym ukradzeniem czegoś, tak? I cecha nagroda to wprawny kleptoman. Wprawni kleptomani mają mniejsze szanse, żeby zostać przyłapanymi na zabieraniu obiektów na oczach innych simów. Super! Podoba mi się ta aspiracja, to naprawdę fajna aspiracja. Można kraść i się cieszyć, że się kradnie. Dobra, i przechodząc do obiektów, które dochodzą w tym wydarzeniu. Mamy dwa rodzaje podłóg. Ten pierwszy rodzaj podłóg, nie kojarzę go. Wydaje mi się, że może on też był w jedynce, ale nie pamiętam. Powiem wam, ja w jedynkę nie grałam już chyba z szesnaście lat. Ja miałam cztery lata, jak wyszło The Sims jeden, więc jakby dawno temu to było, ale tą podłogę, tą tutaj, pamiętam doskonale, dlatego że ta podłoga, słuchajcie, była w domku rodziny Newbie, czyli rodziców Balby. Tak, i to była bardzo iconic, w ogóle, bardzo iconic podłoga. Nie jestem pewna, ale ona w tym swatchu chyba też występowała w dwójce. I teraz słuchajcie tak, doszły nam dwa telefony. Jeden na ścianę i jeden taki normalny na stoliczek. Od razu niestety muszę was zawieść, te telefony nie działają. Szkoda, bo myślę, że to by było fajne jakby nawiązanie do poprzednich części, gdyby nadać im tą funkcję. Przecież tak na dobrą sprawę, co szkodzi dodać im funkcję dzwonienia na telefonie, żeby on tylko dzwonił, po to jest telefon, tak? Jakby mogłoby być tutaj coś w stylu, nie wiem, zadzwoń do kogoś tam, tak? To, to by było fajne, żeby taką funkcję te telefony dostały, ale niestety tutaj pełnią one jedynie ozdoby. Dostaliśmy nowy stół tutaj, jak to się nazywa?
Bo to miało swoją nazwę. Bankietowy? Stół bankietowy chyba. Stół, duży bankiet, tak. Stół bankietowy dostaliśmy i to jest też stół z The Sims jeden, ten taki ikoniczny biały stół, tylko że on w The Sims cztery ma bogate słocze, co mi się osobiście bardzo podoba, dlatego że do wyboru, do koloru, tak, czy na wesele, czy na jakąś wiejską potańcówę, mamy tutaj dwie takie piękne w kratkę, wygląda bajecznie. I rzecz, słuchajcie, z której się chyba najbardziej cieszę w ogóle, a, Jezus. <laughs> Jak zobaczyłam te kanapy, to I swear, wczoraj jak oglądaliśmy na Discordzie Behind the Sims, to ja krzyknęłam, jak zobaczyłam te kanapy. To są, słuchajcie, kanapy z dodatku The Sims Balanga, które doszły, uhu, jeszcze trochę. I to są moje ukochane, dmuchane kanapy z dzieciństwa. Jakby w każdym domku kiedyś, jak grałam w The Sims jeden, te kanapy były. To zawsze, zawsze, zawsze te kanapy. <laughs> I one były wspaniałe. One są tak piękne, są tak kiczowate, że oh, mega się ucieszyłam. Dlatego między innymi siedzę teraz i wam to nagrywam, żeby wam to pokazać, bo one mają przeróżne słocze, aczkolwiek w The Sims jeden one były półprzezroczy-, półprzeźroczyste. Tak. Tutaj nie są. Nie szkodzi. I tak są ładne. Yy, ładnie mają zrobione odbicia światła, więc dalej wyglądają tak gumowo i tandetnie i to mi się bardzo podoba. Dodatkowo, słuchajcie, mamy budziki. To są budziki z The Sims dwa, zwłaszcza w tym swatchu, ten jeden konkretny, to pamiętam, że on był w The Sims dwa. I one chyba działają. Tak, ustaw budzik w pomieszczeniu, noc, ranek, wieczór, tak. Schowaj do wyposażenia, ulepsz głośnik. To działa. Dochodzą też do nas mleka, to są kartony ozdobne, niestety nie mają innych rekolorów. Jakby to jest pięć, sześć, sześć oddzielnych obiektów. I mamy Bellę Ćwir, obserwatorkę gwiazd z gwiazdkami w oczach. Mamy Sławomira Biedaka, doskonałego ojca. Bestię z padołu osądu, mieszkańca ciemności z The Sims trzy Średniowiecze. Mamy jakiegoś podstępnego Sima, nie będącego szopem praczem. To jest nawiązanie do y, wszystkich tych złodziejów, ale podejrzewam, że zarówno złodziejów z The Sims trzy, The Sims dwa i The Sims jeden, oni byli bardzo podobnie wszyscy ubrani. Y, szkoda trochę, bo ja bym powiedziała na przykład Gordona Króla. Tak, no, ale niestety. Mamy też y, Ginny ex-piratkę i ex-szeryfkę z My Sims oraz właśnie Emita Relewarta, czyli Time Travelera, który ma niebieskie włosy i muszkę. Dodatkowo dochodzą nam po raz kolejny w nawiązaniu do The Sims Balanga cztery nowe parkiety taneczne, ultra, że tak powiem, tandetne, co mi się bardzo podoba. I słuchajcie, na sam koniec zostawiłam wam absolutną wisienkę <laughs> haha, na torcie.
Dlatego, że dochodzą cztery torty i nie do wiary po prostu, ale w The Sims jeden był, słuchajcie, taki obiekt, taki tort, taki jak ten, ten tu. I z tego tortu wyskakiwała piękna pani, bardzo skąpo ubrana, która tańczyła bardzo niegrzeczny taniec. Natomiast tutaj, uprzedzając wasze pytania, bo na pewno takowe się pojawią, to też już u mnie na Discordzie wam to pokazywałam, nawet jest zdjęcie dokładnie to. Tak, można do tego tortu wskoczyć zupełnie na waleta, można wskoczyć w bieliźnie i można wskoczyć w ubraniach, co wam zaraz zademonstruję, bo weźmiemy sobie tutaj tą naszą oto Dorotę Matyjasek i Dorocia, wejdziesz do tortu, tak. Można się ukryć w cieście i Dorotka sobie zaraz wejdzie do tego tortu, ona sobie zniknie, bo oczywiście nie chciało się robić animacji, ale proszę bardzo, Dorota wyskakuje, ona jest szczęśliwa i ona tańczy iconic taniec połamaniec z The Sims dwa. Chociaż, znaczy mi się wydaje, że to jest taniec połamaniec, bardzo jest podobny, ale ktoś mi wczoraj też rzucił z was, że to jest taniec nowego albo starego roku. Coś takiego. Tak, tak jakoś to <laughs> kojarzę. Także tak, słuchajcie, i to są wszystkie obiekty. One będą do zdobycia już dwudziestego piątego stycznia, kiedy zacznie się wydarzenie Powrót do przeszłości. Jestem mega zajarana! I w ogóle jeszcze a propos Behind the Sims, to niesamowicie się cieszę, dlatego że wczoraj zostały ogłoszone nowe współprace z między innymi z Aharis of Britney, z Sybobo i z Pieri? Z Pieri Sim. Ale z Pieri Sim wyjdzie za niedługo i z Madeleine. Za niedługo wyjdą kity i to jeszcze w tym miesiącu, pod koniec stycznia. Także w ogóle mega. Jutro dostajemy trzy kity, w tym jeden we współpracy z Lil Simsy i pod koniec stycznia jeszcze dwa we współpracy z moimi ulubionymi moderami. Także w ogóle pierwszy raz jestem tak zajarana! Jej! Super. Mam nadzieję, że wam się podobał film, taki niespodziankowy, taki spontaniczny. Ja byłam ja, wy byliście wy. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie like, dajcie suba, wbijajcie koniecznie na media społecznościowe, na Facebooka, Instagrama, Tumblra oraz Discorda. Na Discordzie się dorzucie, a ja pozdrawiam was ciepło, trzymajcie się. Pa!
Take me by seaside baddies on the Konya, three to five from noon, and I don't wanna know ya.